Pani Beato, dobry wieczór, witamy panią.
Dobry wieczór, witam Państwa.
Dobry wieczór.
Ja troszeczkę w innej sprawie. Bardzo trudno mi prosić, ale zmusza mnie do tego sytuacja. Dzwonię z ogromną prośbą o pomoc dla mojego wnuczka. Pawełek Pokropek siepomaga. Pawełek to prawie trzyletni chłopczyk, choruje na śmiertelną chorobę, dystrofię mięśniową Duchenne'a. Jest to całkowity zanik mięśni, który powoduje powolną śmierć. Musimy zebrać szesnaście milionów złotych na terapię genową w U S A. Po prostu bez Państwa pomocy nie damy rady uzbierać takiej kwoty.
Pani Beato, to, to proszę powtórzyć jeszcze raz, y, y,
Błagam jako babcia o wsparcie dla mojego wnusia.
ale proszę powiedzieć jeszcze ten adres. Y,
Pawełek Pokropek siepomaga.
Pawełek Pokropek się, siepomaga.
Siepomaga.
Dziękujemy bardzo.
Pawełek Pokropek, ja też bardzo dziękuję za wysłuchanie. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy. Dziękujemy. Jasne, ja rozumiem, rozumiem taką desperację, szczególnie babci, w, w ogóle członka rodziny w przypadku tak ciężkiej choroby. My raczej nie robimy tego rodzaju rzeczy, żeby promować jakąś akcję, ponieważ jeśli zaczęlibyśmy akcję zbierania pieniędzy, ponieważ jeśli byśmy zaczęli jedną, musielibyśmy też z, y, y, drugą, trzecią, dziesiątą, nie potrafilibyśmy też ich zweryfikować, ale tutaj jeśli pani Beata zadzwoniła, to po prostu nie pozostaje nam nic innego, jak tylko, znaczy mnie, przyłączyć się do tego apelu.
Myślę też, że to jest taki moment, kiedy warto wspomnieć o tym, że naprawdę warto przekazywać półtora procent podatku. Nie wszyscy to robią. Nie wszyscy o tym pamiętają. Niektórzy być może sądzą, że to coś im odejmuje, a tak nie jest.
Ktoś właśnie napisał, że musi dopłacić.